Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, z tej strony Atospl i witam was w najlepszej mapie parkurowej, podobno najlepszej. Ja ze mną dzisiaj jest Maciej i nie bij mnie, Batmaciej.
Guten Tag.
No. Mamy mięsko, chociaż się nie przyda, ale zaczynamy. Okej. Robimy wyścig?
Można?
Dobra. Robimy wyścig, ale tam przy lawie czekamy. Dobra?
W sensie, że taki stop.
Albo nie. Na tem. Przed drugim levelem. Może być?
Może?
Dobra, to przed drugim levelem czekamy. Super, teraz ja nie umiem parkura. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Już cię gonię. Dobra, jest, jest, jest.
No.
Spawn point. Czy ty mi aby nie zabrałeś... O.
Jo.
No to daj mi spawn point ten, opa.
Jo.
A.
Poszło.
Spawn point, dobra. Idziemy. O, już myślałem, że spadłem. Dobra. Idziemy, idziemy. Dobra. I te... Super. A, to spell, dobra. Teraz tobie jakoś idzie. A mi nie.
No nie wiem, jak to się stało.
Ale spokojnie. Może uda się przejść.
Tej ręka już mnie boli od tego precyzyjnego wciskania przycisku.
A ja ci znowu spadłem. Co to ma być? Już jesteś dalej? A nie, też spadłeś. Jesteś tu za mną? Nie.
Ale mnie nadgarstek boli. Bo ja tym małym palcem muszę kontrol wciskać, żeby zawsze na pewno się sprint załączył.
A po co kontrol?
Bo na tym klawiszu mam speed.
Aha. No nie, przed samym spawn pointem. A ty jesteś już koło lawy?
Ale jeszcze nie, bo zauważyłem, że mam Creative'a załączonego, a nie Survival, więc musiałem zmienić.
Super.
A ja już jestem blisko.
A, muszę cię dogonić.
Jeszcze się nigdy tak nie skupiłem na parkurze. Zrobię ci wstyd przed swoją własną widownią.
A to akurat możliwe. <laughs> Dobra. Biegniemy, biegniemy.
Dobra, jestem na lawie.
O ty.
O nie, wpadłem do lawy.
O tak.
Ale w sensie nie zginąłem.
Nie! O nie! Dobra, gamę, modę.
Do game mode, ci dam game mode, jestem na spawn poincie następnym. 1.5.
A ja muszę się wrócić na spawn pointa, bo przez przypadek ustawiłem spawn pointa na dole. Dobra. Kurde, ty idziesz jak przeciąg.
<laughs> Idziesz jak przecinak się mówi.
Survival. To niesprawiedliwe, ale okej.
Nie, niesprawiedliwe, tylko trzeba mieć skilla. Spawn point. A, to jest jump up, dobra.
Super.
Ej, ale ten jump up nie działa, to co wtedy?
No wiem, mówiłem ci.
To po prostu fly, nie?
Nie ma flya na tym, to jest ten. Musisz ten. Kreatywa. Dobra. Jakoś spróbuję odrobić to, co straciłem. Dobra. Jest. Jestem już prawie na lawie. Dobra, jestem na lawie. Spawn point. A! Podpaliłem się.
Ja jestem na 1.6. Ej, tu trzeba mieć większą prędkość chyba, bo tu był jakiś ten one block.
A ja nawet... Zaraz zobaczymy. Kurde, przestań się palić w końcu. Ja jestem na 1.4. Na tej lawie.
A ja na 1.6.
Dobra, ja już jestem na 1.5. Spawn point.
Be careful.
No, przydał mi się. Dobra. I tutaj...
Jesteś daleko za murzynami. Tu jest...
I tutaj jump, ale tutaj...
Co to jest SOTP?
Co?
SOT. Aha, bo tu jump jest.
Survival. Tu iść, tu iść, tu iść. Spawn point, dobra.
Dobra. Tam gdzie nie ma tego jumpa, to sobie po prostu rób kreatywa.
1.6, dobra. Speed, ale...
No i znowu jump.
O, jesteśmy na tym moście, dobra. Ale ładna mapa.
No mapa ładna, tylko szkoda, że niektóre rzeczy nie działają.
Dobra. Speeda niestety tu nie ma, więc idę na zwykłe.
TP tu level 2. No jestem na drugim poziomie.
No to idź.
Nie tepnąłem się, ale coś nie działa. A, jestem, dobra, spawn point.
Aha, super, ja tu skoczyć nie mogę. Creative. A, super, jeszcze nie trafiłem.
Gdzie tu się skacze, bo... A, tu, dobra. Kumam.
Survival. Dobra, ja już jestem prawie też. No i super. Znowu muszę kreatywa.
Ej, bo tu są takie te lilie wodne i one są zaraz na wodzie, więc w sumie nie musimy się tepać z powrotem z spawn pointa, nie?
O, ja jestem też na drugim levelu. Spawn point.
Już?
Ta. I gdzie tu biegać? A, tu. O, widzę cię.
Tu nie, chyba źle poszedłem.
Dobra.
This is useless, morska fortuna, no nie. Źle poszedłem, złodzieje.
Dobra, skaczemy. No nie. Dobra. Go, go. Go. Dobra, jest dobrze. Ale drzewa ładne. I to jest właśnie, nie wiem, czy on ten ktoś zrobił, czy... A tu co? Czy ten ktoś to zrobił, czy ten? Czy to wyrosło, ale chyba ktoś zrobił. A. Aha, super. O, cześć.
Cześć. Przez głupią pomyłkę mnie wyprzedziłeś, ale przynajmniej zdobyłem easter egga.
A. Ja nie zdobyłem. O, wodospad. Na naszym serwerze też można zrobić taki ładny wodospad.
Można, pomyślimy.
Dobra. A. Znowu wpadłem. A co dostałeś z tego easter egga?
Sadzonkę z nazwą This is useless i zaklętą na morską fortunę 5.
Mhm. O, chyba wioska jakaś tu. A nie, tylko domek. Z krówką. O, 2-2. Ale udało mi się przy okazji ciebie wyprzedzić.
No nie na długo.
Ale... Look up. Co look up?
A, no bo to jest jump pewnie.
Czekaj. Czemu to nie działa? No!
Pomyłka!
Jeszcze otworzyć tego się nie da. To co teraz? Aha, tam mamy skoczyć.
Bo look up, nie?
TP. Powiedz, kiedy już tam dotrzesz. Dobra.
Jestem.
Dzięki. You should jump up.
Czekaj, stój, stój. Tu nie ma spawn pointa, tylko ci przypominam.
Dobra. Ale chyba do góry też musimy iść.
Aha, bo tu na tym pisze you should jump on the tree.
No. No tu powinniśmy skoczyć, tylko że command bloki nie działają.
Jesteś?
No.
Dobra, idziemy.
Czekaj, stój! Survival jeszcze.
This way. Up to the tree. Kurde, jak ja nienawidzę tego, jak nie działa ten. Command bloki nie działają. Idziesz, Maciej. Ja poczekam. Jak już będziesz, to powiedz.
No.
Dobra.
Znowu. No znowu! Cholera jasna.
To jest niesprawiedliwe trochę.
Tu też jest skok i tu. Dobra, tu chyba jest koniec. Poczekaj. Stój!
Nie!
No przecież survivala muszę włączyć, nie?
Dropper.
O, lubię takie.
Mamy problem.
Dalej, gdzie jesteś?
No skaczę. Dobra, 2, 4.
Ej, chwila przerwy, bo muszę otworzyć drzwi. Na spawn poincie się zatrzymaj.
Spawn point. Co my tu mamy? A, to tylko to, dobra. Ale ładna mapa. Bardzo ładna. Dobra. Idziemy? Pam, pam, pam. Pam, pam.
Ej, widzę! No, to się nie liczy.
Dobra, to ja skaczę, jak już jesteś.
Nie! Bo mnie zrzuciłeś.
Chodź już tu, no. Nie dramatyzuj.
Zresztą mogłem zrobić kilo, byłoby szybciej.
No, to ten. Teraz to w sumie można się pościgać, ale ten. Startujemy na 3-4, dobra?
Czekaj. No. W którą stronę, poczekaj tylko. No dobra, już.
3, 4. To ty jeden, mały! Jeszcze się nie będzie odzywał.
No co? Spadło mi się.
Aha, super.
Eee. Nie wskoczyłem na slime'a, na slime bloka. Aha, super. Chmury wszystko zasłaniają.
Co było?
Kill. Gdzie tu jest kill? Kill. Dobra. I gdzie jesteś? Aha, widzę cię. No super.
Nie trafiłem w slime blocka.
Ja też. <laughs> Dobra. Bum. No, no. Super. No, fajna mapa, ale wymagająca.
Tak powinno być.
Jeszcze znowu nie trafiłem. Nie możemy przejść jednego etapu.
<clears throat>
Co? Slime mi nie zadziałał. Slime block nie zadziałał. Co za...
Nie, nie trafiłem.
No ale mi nie chce zadziałać slime block.
Bo jesteś fujarem.
Uczę się od ciebie.
No i tak powinno być. Uczysz się ode mnie, jak nie być fujarem.
Znowu. Jak to? A spróbujemy inaczej.
Nie.
No nie.
Nie przejdziemy tego.
Nie ma szans, za trudne. No.
Ale nie, nie pomijamy, robimy to.
<laughs> Cały jeden odcinek. Może cięcie zrobimy.
Nie, nie, nie. Nie, znowu źle. Muszę się zabić.
Raz się udało i na tym wystarczy. O! Udało się.
No nie! Za późno wcisnąłem.
No super, nie trafiłem. Dobra. Tak. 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 No. Co za... To trudno wycelować w środek. No.
Nie, spadłem od początku.
Bum! No co za... Będziemy tu tak się bawić i bawić.
No prawie.
Łe, nie skryt. Niepotrzebnie się zabiłem.
My też możemy zrobić taki parkour, ale bez slime bloków. No. Jak ty tam daleko dochodzisz?
Normalnie skaczę na slime blocka.
No ja też skaczę, jakoś nie umiem.
Jesteś cienias.
No, co ty robisz na tym slime bloku?
<laughs> Spadam na niego?
No ale coś jeszcze? Coś klikasz?
Nie. Ojej, nie tak.
Ach. Dobra, spróbujemy. Super.
No znowu źle.
No. Trzeba się skupić. Ah.
Ty, mam pomysł lepszy.
Jaki?
Zaraz zobaczysz.
Dobra, jest, mam pewien też pomysł.
A, udało się, tylko nie wiem, czy to zadziała.
Nie.
No, nie zadziała.
O! Wreszcie rozgryzłem, jak to działa. Jakbym jeszcze trafił na slime blocka, to byłoby super.
<laughs> Ja tak samo.
Ale rozgryzłem, jak to działa.
O nie, nie trafiłem.
Dobra. No, milimetry.
U mnie cały czas są na tym głupim slime bloku milimetry.
Ten slime block jest mądrzejszy od nas.
Nie wątpię. No nie. A czekaj, może styknie. No teraz to już na pewno nie styknie.
Dobra. No.
Mam pewien plan.
A ja nie.
<laughs> A, znowu spadłem.
A.
<laughs> Ciekawe, kto zajdzie pierwszy.
No.
No nie, popsułem.
Dobra, spróbujmy w taki sposób. No. Trochę to
Znowu!
jest wymagająca gra.
Nie da się ukryć. Udało się! Ha! Udało się!
No.
Jak tu nie ma gdzieś blisko spawn pointa, to się chyba zabiję.
I obyś nie spadł.
Oj, było blisko, bym spadł.
Kurde, ja ciągle nie mogę tego przejść. Dobra. No.
Spawn point, Boże!
Ja może się przetepam do ciebie.
Nie, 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 nie. Wyścig to wyścig.
A.
Dasz radę.
Dobra.
Wierzę w ciebie.
A.
Nie, a to spadł z wysokiego miejsca.
Ja cię kręcę, ja chyba tego nie przejdę.
No nie! Tepam się do ciebie, bo mnie przetepnęło na taki totalny spawn całego serwa. Nie, ukośnik TP Batman. Batmaciej Atos czy Atos Batmaciej?
Batmaciej Atos.
W sensie ja do ciebie chcę się tepnąć.
O.